Witam Was serdecznie, z tej strony Krystian Spider. Dzisiaj robimy przejazd kolejną nowoczesną windą, która została przerobiona z Windpol o nazwie marki LiftTech i dzisiaj przejedziemy się windą na ulicy Gwiaździsta czterdzieści sześć. Zapraszam Was do oglądania. Piąte, czwarte, trzecie. No i zaraz będzie na parterze. No już jest winda. Wciskamy dziesiątkę. Drzwi się zamykają. Rok modernizacji dwa tysiące dziewiętnasty. Udało mi się znaleźć dzisiaj czas, ponieważ już ze względu na to, że, że zbliżają się święta y, wigilijne oraz Bożego Narodzenia, już y, prawdopodobnie niestety już nie będzie czasu na to, żeby nagrać już kolejny odcinek. Istnieje już mała szansa na to, że żeby nagrać już przed Sylwestrą, ale dopiero prawdopodobnie będzie możliwe dopiero po nowym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym. No i winda jedzie. No, zatrzymała się. Zobaczmy widoczki za ten czas. No, już jest ciemno, ale gdzieś tak już tak powoli, tak jak będzie Wigilia, po Wigilii, to już powoli ma już, już powoli tak zacząć się już, już powinien niedługo, tak mam nadzieję, że powinien się już zacząć robić już się tak. Oczywiście mam taką już nadzieję, że dłuższy dzień, że coraz troszeczkę dzień będzie dłuższy, a noc będzie trochę krótsza. Krótsza troszeczkę wtedy już będzie noc, a jak już będzie przesilenie letnie, albo już nawet bli- coraz bliżej zakończenia przesilenia zimowego, to nawet jak będzie dłuższy dzień, to będzie co mieć okazję na to, że będzie się robiło wtedy później ciepło.
No dobrze, no to idziemy. Może się uda jeszcze nagrać yy, kolejny wtedy odcinek z okazji zbliżającego się Sylwestra. Lecz nie wiem, może znajdę czas. Nie wiem, jak to będzie. Ale zobaczymy, czas pokaże. Dobra, zgarniamy windę. No, mamy windę. Jedziemy już na parter. No i ruszaliśmy z dziesiątego piętra, jesteśmy na dziewiątym. Teraz ósme. Siódme. No, krok po kroku, ale już niedługo będziemy na parterze. To jest takie same praktycznie co na ulicy Gwiaździsta trzy. Ponoć jak przy urząd, przy takich urządu dozoru technicznego, tutaj przy takich tabliczkach łatwo jest odczytać tutaj, kiedy ma termin badania. Ale może też wiązać się z tym, może być takie wiązanie nawet, że już winda może przejść na remont taki mały. Może nie kapitalny, ale przerobienie takiej z czterysta pięćdziesiąt kilogramów na ponad tysiąc kilogramów. Już większość wind u nas w Głogowie są, mamy już o takiej masie tysiąca kilogramów. I z uwagi na to, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia, chciałbym życzyć wszystkim, którzy oglądają mój kanał i też znajomym na przykład chciałbym życzyć i przede wszystkim wszystkim ludziom, który, którzy mnie znają, których też yy, rozmawiam, życzę wszystkim widzom i poza tym, którzy mnie znają też yy, życzę oczywiście, ogólnie życzę wszystkim, żeby wypoczęli wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Życzę wspaniałych prezentów, życzę również przede wszystkim, żeby też nagrali ci, którzy oczywiście mają kanał, żeby coś nagrali, coś też oczywiście wartościowego w roku dwa tysiące dwudziestym.
Ale żeby też była też możliwość, nadzieja oczywiście zresztą, żeby też pojawiały się kolejne filmiki też z autobusami, ale też mam nadzieję, że coś nagram yy, filmy związane z autobusami. Muszę coś, muszę to koniecznie to zrobić, bo ja ostatnio chyba nagrywałem, ostatnimi czasy to chyba z tego co pamiętam to nagrałem w Legnicy. No i muszę koniecznie te nagrać, te w Głogowie, takie jak zerówka, jedynka, dwójka, trójka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka, a może nawet też dziewiątka. Dobrze. Więc tyle to właśnie to wynika z funkcjonowania komunikacji miejskiej naszego miasta. Ale też wynika z tego, że, że, większy, że już możliwe, że prawie wszystkie windy zostaną już takie większe o nazwie udźwigu tysiąca kilogramów. Już mało takich wind towarowych oryginalnych już można znaleźć w Głogowie o masie czterystu pięćdziesięciu kilogramów. Mów, yy, oczywiście mówię już o nazwie udźwig. Udźwig to jest taka nazwa, czyli taka jak waga na przykład by była. Takie obciążenie, takie można by powiedzieć, takie jak by nazwać też jeszcze obciążenie dopuszczalne, by to nazwać. No dobrze. Także jeszcze raz życzę wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Życzę też, żeby były sukcesy w szkołach, żeby też znaleźli też dobrą pracę, fajnych prezentów, żeby też fajnie spędziło się czas z, z, z bliskimi, z rodziną, ale też życzę tym, którzy też nagrywają autobusy i wszystkim, żeby też spełniliby te marzenia, nawet znajomi oczywiście również, które by bardzo by chcieli spełnić w przyszłości. I to właśnie byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.